Zastanawiacie się, jak osoba niewidoma może pisać na telefonie? Dzisiaj rozwieję Wasze wątpliwości. Mogę oczywiście pisać z palca po jednej literce,
D, D, Z, Z.
ale jest to bardzo wolne, zwłaszcza że czasem mogę nie trafić w literkę, więc mam na to zdecydowanie szybszą metodę. Tutaj na lewo od spacji jest taka ikonka mikrofonu. Jak ją nacisnę, to będę mogła podyktować to, co chcę powiedzieć, a tekst pojawi się na ekranie.
Spac, dyktuj.
Dziękuję bardzo i również pozdrawiam. Kropka.
Dziękuję bardzo i również pozdrawiam.
Można też dyktować w różnych językach. W tym celu jednak trzeba zmienić język całej klawiatury. Ja mam tutaj ustawionych kilka, ponieważ często zdarza mi się korespondować w języku innym niż polski.
Dyktuj. Następna klawiatura.
Na przykład po hiszpańsku. La reunión con Pepe mañana a las 5:30 de la tarde.
Wstawione. La reunión con Pepe mañana a las 5:30 de la tarde.
Szkoda tylko, że czyta po polsku to, co jest napisane po hiszpańsku. Oczywiście to też można zmienić, ale nie chce mi się za każdym razem, kiedy wysyłam wiadomość w innym języku, zmieniać języka gadacza. Oczywiście po podyktowaniu zawsze odsłuchuję, co zostało napisane, żeby sprawdzić, czy nie ma tam jakichś byków. Słowa, które podobnie brzmią, on zamienia, albo interpunkcyjne znaki pisze słownie. Staram się upewnić, że jest napisane dokładnie to, co chciałam powiedzieć, choć nie zawsze mi się udaje wszystkie byki wychwycić.